Ta książka nosi tytuł Uśmiech, niezwykłe przygody Tekli, która na niego się obraziła. A ja chciałam się zapytać o to, czy pan ma takie wrażenie jak ja, że my dzisiaj dzieciom właściwie prawie nie pozwalamy na smutek.
No tak, z tego powodu ta, ta książka powstała.
Mhm.
Bo my w ogóle dzieciom nie, po, nie, nie pozwalamy e, myśleć o głębszych rzeczach, o takich jak na przykład tragedia, jak depresja, jak strata najbliższych osób. To się wzięło, pomysł się wziął z takiej akcji, ja kiedyś uczestniczyłem w takiej akcji literackiej, która się nazywała Bajkoterapia.
Mhm.
Wydawnictwo Nasza Księgarnia zamówiło u różnych autorów bajki, które właśnie mają takie tematy poruszać, ale nie tylko jakieś takie bardzo poważne. Ja akurat napisałem o, o bałaganie, o tym jak dzieci.
No to jest bardzo poważny problem.
To jest poważny problem.
Jako matka muszę to stwierdzić. <laughs>
Tak, i, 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 i bajką można zachęcić dzieciaków, mam nadzieję.
Ja muszę sięgnąć po tę, po tę bajkę w takim <laughs> razie koniecznie. To, to po nagraniu się umówmy, że pan mi to gdzieś prześle, dobra?
Dobrze. No i stąd się, to mnie tak zastanowiło, że, że dzieciom warto oferować po, poważniejsze tematy, a jeszcze bardziej e, zainspirowała mnie taka książka pod tytułem Złodziejka książek, e, którą uważam, że to jest arcydzieło. Co prawda ono może, ono może nie jest dla e, najmłodszych dzieci, e, traktuje już o bardzo poważnych sprawach jak wojna, jak Holokaust, e, ale zachwyciła mnie ta książka, absolutnie. Uważam, że to jest, to jest absolutne arcydzieło literatury dziecięcej. I tak sobie pomyślałem, że, że tak trzeba.
No, prawda jest taka, że kiedyś opowieści dla dzieci, baśnie mówiły tylko i wyłącznie o mierzeniu się z największymi problemami, z, z takimi, no powiedziałabym, fundamentalnymi sprawami, prawda?
Oczywiście. Archetypami, tak. I o, o, przez poprawność polityczną, powiedzmy to, albo jakąś taką układność odeszliśmy od tego.
Tak, bo nawet współczesne wersje baśni są e, tak ugładzone, że tam w ogóle nie ma to żadnego sensu.
Ogładzone, tak, tak, tak.
E, natomiast e, zaczyna się ja- pojawiać jakiś taki nurt w tym pisaniu dla dzieci. Autorzy są gotowi mierzyć się z trudnymi problemami, opowiadając o nich dzieciom. Na przykład Joasia Fabicka napisała przepiękną Rutkę, prawda?
Tak jest, tak, tak, o, o właśnie o Holokauście, tak.
To też jest ta książka. Tak.
No, wspaniałą książkę napisał Marcin Szczygielski.
pod tytułem Arka Czasu. Zresztą miałem przyjemność próbować adaptować tę książkę na, na ekran.
Mhm.
E, uważam, że to jest też wielkiej klasy literatura dla, dla dzieci, opowiadająca o, o wojnie, opowiadająca o, o getcie, opowiadająca o ucieczce z, ge, z getta w sposób niesłychanie przepiękny i wrażliwy. Ani razu nie pada słowo wojna, ani razu nie pada słowo getto.
No właśnie, bo to jest pytanie także do pana. Jak pisać o takich trudnych sprawach, żeby, żeby jednocześnie tę wrażliwość dziecka jakoś uszanować, żeby nie przekroczyć tej bardzo łatwo przekraczalnej granicy? Jak pan nad tym pracował? Jak pan szukał języka, którym można to zrobić w sposób uświadamiający wiele, ale nie wyrządzający krzywdy? To jest wielka sztuka.
Prawdę mówiąc, jest taka zasada projekcji identyfikacji. Ja się zidentyfikowałem z, z Teklą tutaj w tym <laughs> wypadku, ponieważ jest to pisane w pierwszej osobie, czyli jestem dziewczynką mającą dziesięć lat.
Tak.
I tak sobie siebie wyobraziłem i, i myślę, że to jest naj, najlepszy sposób po prostu.
No to wyszło, to wyszło.
No.
Tekla mierzy się z ogromnym problemem, z wielką, z wielkim smutkiem. Zostaje półsierotą. No to jest to prawdopodobnie największa tragedia, jaka może się przydarzyć nie tylko małemu dziecku. I ona pozwala sobie na smutek, na bycie, ona się zanurza nawet w tym smutku.
Tak.
I to też jest takie nietypowe, dlatego że my dzisiaj tak strasznie chronimy dzieci przed negatywnymi emocjami, że nie uczymy ich tego, jak ze własnym smutkiem sobie radzić.
Tak, chronimy dzieci, chronimy dzieci i potem dzieci są bezbronne wobec takich e, przypadków, które prędzej czy później e, nastąpią.
Takie jest życie.
Tak, bo, bo najpierw umrze ukochane zwierzątko, a potem babcia odejdzie, dziadek, e, prababcia e, ukochana. No i zostają rysy w sercu i, i na sumieniu, i, i w mózgu. Trzeba, trzeba pokazywać dzieciom drogę, jak z tego, jak z tego wyjść. A poza tym, poza tym ta historia kończy się happy endem i Tekla odzyskuje uśmiech. No ale trzeba się czasami nad tym nad, po, tak, pogimnastykować, napracować.
Troszeczkę pogimnastykować. Poza tym mam takie wrażenie, że dzieci jako takie naprawdę interesują się śmiercią. One, one lubią zadawać pytania o, o zmarłych, o to, co się z nami dzieje.
Oczywiście.
No to są <laughs> takie pytania, które też powinniśmy sobie zadawać.
Wie pani, ja świetnie pamiętam czasy, kiedy byłem mały i, i, i jak właśnie odszedł mój ukochany piesek. Pamiętam, jak moja ukochana papuszka zeszła z tego świata w sposób tragiczny i dramatyczny, bo została przytrzaśnięta drzwiami.
Oj, o.
Pamiętam jej pogrzeb, To drzewko, gdzie jest pochowana, rośnie do dzisiaj. No tak.
No to jest to naprawdę, te fundamentalne sprawy są dla dzieci zawsze najciekawsze i one nie boją się zadawać o to pytań, póki w nich nie zabijemy tej ciekawości, gdzieś nie stłamsimy.
Ja, wie pani, poza tym tak myślę, że jest w nas wszystkich uśpione dziecko, tylko trzeba umieć to jakoś wskrzesić w sobie i odnaleźć i wtedy znajdziemy tę empatię, o której, o której mówiliśmy akapit wcześniej.
Mhm. Ta książka to też taki bardzo ciekawy portret e, współczesności. Ja już nie mówię, że występuje tam bardzo wielu pana znajomych w tej książce, albo przynajmniej tak nam się wydaje, że znajomych, bo wydaje się, że wszyscy znani ludzie się znają nawzajem, prawda?
Ojej.
To jest takie śmieszne wrażenie. E, Dlaczego akurat Monika Brodka jest tą naj, e, najlepszą z celebrytek i najwrażliwszą?
To jest, to, to jest podpowiedź wydawnictwa, ponieważ w miejsce Moniki Brodki ja umieściłem zupełnie kogoś innego, moją pewną znajomą, ale zdecydowaliśmy, że zmienimy to na Monikę Brodkę, bo mm, pani wydawczyni siedzi tutaj obok, wobec tego pilnuje nas, wobec tego mam buzię na kłódkę.
Aha. Aha. Okej. Okay. <laughs> Pilnuje nas. Okej, dobrze. W każdym razie występuje tam nawet ona. To jest w bardzo uroczy sposób użyta figura, bardzo mi się to podobało. To jest też taki...
No i Robert Lewandowski.
Tak, tak, w ogóle strasznie ważna postać.
Tak.
I chociaż to historia o dziewczynce, to, to Robert Lewandowski no, jest tutaj idolem i to mi się też strasznie podoba, dlatego że to jest takie troszeczkę przewrotne wobec stereotypów, które pokutują, że dziewczynki nie interesują się sportem, piłką nożną i w ogóle.
No oczywiście to jest nieprawda, bo dziewczynki się interesują piłką nożną, a szczególnie Robertem Lewandowskim.
No właśnie.
A już jak strzela bramki, a jak strzela pięć bramek w ciągu paru minut, no to już na pewno muszą się nim interesować.
Pięć. O tym meczu też jest mowa.
A poza tym to jest jeszcze coś, jest ważna rzecz w tej opowieści, to co pani powiedziała, że Robert Lewandowski jest jakimś takim duchowym mentorem trochę Tekli, która zaczyna wierzyć w to, że można nawet świetnie grać w piłkę nożną, chociaż wszyscy ją wyśmiewają, że jest lewusem, nomen omen.
Tak. Tak właśnie. To, to swoją drogą on rzeczywiście jest bardzo ważną postacią w życiu bardzo młodych ludzi i to jest super, że mają takiego idola, prawda?
Tak. Tak, wspaniale.
Też bardzo mu kibicujemy w tej, w tej roli. Chciałabym zapytać o rysunki, które, które mamy w książce, no bo fantastycznie uzupełnia ten tekst kreska Joanny Rusinek.
No, to cudowne rysunki są.
I jak doszło do tej współpracy?
To jest zasługa wydawnictwa.
A,
Wiem, że był, excusez-moi, le mot casting na rysownika.
okej.
Długie były deliberacje, kto ma, kto ma na, narysować ilustrację do tej książeczki. No a wyszło cudownie, wyszło fantastycznie. To jest fantastyczna rysowniczka, specjalizująca się w bardzo charakterystycznej kresce dla dzieci.
Tak.
Mówiłam panu to już przed naszą, przed rozpoczęciem naszej rozmowy, że dla mnie to jest bardzo um, taka francuska kreska, bardzo, um, bardzo taka klasyczna w gruncie rzeczy, ale też teraz przyszło mi do głowy, kiedy patrzę na okładkę, że kojarzy mi się ta buzia nieuśmiechniętej Tekli z um, takim fenomenalnym y, komiksem Marjane Satrapi Persepolis.
Mhm.
To też historia dziewczynki, która się zmaga, więc
No tak, tak, tak. Ba- i to ba- bardzo poważnie się zmaga, tak.
tak, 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 tak. To, to, to jest jakiś, um, jest coś wspólnego, jest coś, co łączy te, te postaci. Bardzo pięknie zilustrowana książka, polecam Państwu. Wspomniał Pan, kiedy mówiłam o rysunkach, że szykuje się jakaś adaptacja filmowa?
Tak, w ogóle, żeby było śmieszniej, to najpierw powstał scenariusz filmowy.
Mhm.
Najpierw powstał scenariusz filmowy, który jest złożony w tej chwili w naszym Polskim Instytucie Sztuki Filmowej na tak zwany development i zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie.
Mhm. Mhm.
Ma to reżyserować debiutantka, wspaniała reżyserka Marysia Zbąska, i która, i tutaj następny ukłon w stronę francuszczyzny, <laughs> powiedziała, że ona chciałaby to tak po francusku nakręcić, to znaczy z taką, z takim sznytem, jak na przykład Mikołajek był, był robiony. Bo to jest bardzo trudne opowiadać dla dzieci w tej chwili w polskim kinie, nie szukając wzorców amerykańskich, bo i tak, bo i tak nie przeskoczymy niektórych rzeczy.
Tak, tak, wszechobecnych.
Możemy tylko stylistyką, ciekawą historią konkurować. Mam nadzieję, że to się uda. Zobaczymy, czy, czy, czy ten scenariusz zostanie zaakceptowany.
No to trzymam kciuki, bo, bo bardzo chętnie zobaczyłabym adaptację Uśmiechu na ekranie i poszła z dziećmi do kina. Natomiast na koniec chciałabym jeszcze zapytać, czy to jest koniec przygody z pisaniem dla dzieci, czy dopiero początek?
Nie, na pewno, na pewno nie koniec, jeśli, jeśli siły pozwolą i talent.
Mhm.
Mam w głowie już następną historię, też, też z tej półki takiej poważniejszej, ale tym razem byłaby to opowieść taki, taka quasi historyczna.
Super.
Nie mogę nic więcej zdradzić, dlatego że, dlatego że, że też napisałem do, do tego pewien treatment filmowy i ten, ten treatment złożyłem, złożyłem na pewien konkurs, wobec tego konkurs jest anonimowy, wobec tego nie mogę nic zdradzać.
Dobrze, nie, nie ciągnę za język. Czekamy zatem na, na nowe książki i bardzo polecamy Państwu Uśmiech, bo, bo to naprawdę jest bardzo dobra książka.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.